Heja, heja, z tej strony Mihajlo i witam was w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy w Football Managera dwa tysiące trzynaście karierą G K P Targówek. Bez zbędnego pieprzenia yy, przejdę akurat do najważniejszych rzeczy, jakie się działy w, w trakcie tej przerwy zimowej. W sumie, a w sumie działo się niewiele, bo transferów, z tego co ja pamiętam, nawet chyba ani jednego nie przeprowadziłem. No bo stwierdziłem, że no nie ma, nie ma sensu, żeby, żeby dokładać jeszcze zawodników do, do i tak już tej listy płacowej. No właśnie. Eee, I gra, będziemy grali tym samym składem, co graliśmy na, na jesień akurat, no. Na razie, na razie to jako tako było wypalało akurat i było całkiem dobrze, więc myślę, że, że nie będzie źle i teraz. Także tylko w zasadzie pokazuję terminarz i przechodzimy od razu do meczu. A graliśmy tak, odtąd były sparingi. dwa dwa na wyjeździe, znaczy, przepraszam, z Dolcanem Ząbki po golach Stachelskiego i Bartczaka. Jak zresztą widzicie, całkiem sporo meczy wygranych i zresztą o dziwo całkiem sporo z tych meczy śnieg jest pieprzony mi z dachu. Eee, I całkiem sporo z tych meczy było wygranych właśnie. Jak zresztą widzicie, tutaj nawet mecz jakiś, nawet jeden mecz z Legią wygraliśmy. Z, z Ruchem. Dobra, no ale no to, to spokojnie po kolei. Następnie wygrana pięć do dwóch. What the fuck. Z zespołem, który gra tutaj u nas w Ekstraklasie, a mianowicie z Zawiszą Bydgoszcz po hat-tricku um, Macieja Górskiego, czyli naszego króla strzelców na obecną chwilę w naszym zespole, z, a także Łukasz Fiołek i Bartek Stachelski znowu strzela gola. Następnie, następnie wygrana z naszymi e, dziewczynkami, jak ja to się śmieję, e, a mianowicie z e, K S P e, Disco Polo e, Grodzisko Warszawa, innym słowem z Polonią Warszawa, e, po golach Jagodzińskiego, który, który to jest właśnie ten mój kolega i który nawet pamiętam, że chyba nawet grał chyba w, w Polonii, jak go kiedyś, jak go kiedyś sprawdzałem, jak, jak chciałem właśnie się upewnić, czy to aby on i tak przy okazji. No właśnie chyba się dowiedziałem, że w Polonii grał, ale w Legii też. E, a także Majkowski oraz znowu Stachelski. Następnie dwa do zera w dupę niestety od Korony. No tutaj trochę szkoda. Następnie dwa do dwóch z mistrzem Polski, znaczy, przepraszam, nie z mistrzem Polski, bo to z, w prawdziwym życiu, a tutaj to nie wiem nawet, kto jest mistrzem Polski, chyba Lech. E, no ale dwa do dwóch z, ze Śląskiem Wrocław, tutaj znowu Górski i znowu Fiołek. Niestety też kontuzji nabawił się niejaki Małkowski. Jezus Maria, kto to jest. E, następnie przegrana niestety dwa do zera z Legią w pierwszym sparingu. Następnie w ramach e, znowu em, sparingu z młodszym, z młodszym rocznikiem, a mianowicie z G K Piotrkówek Under osiemnaście w ramach pierwszego treningu, no coś, coś na zasadzie jak tam, jak ma Cracovia, e, to trzy do dwóch.
Po dwóch golach Stachelskiego i Radlera, który został niestety skontuzjowany, ale chyba to nie była jakaś długa kontu... A nie, jeszcze dwa trzy miesiące, aha. To coś mi się niestety pojebało. Następnie przegrana dwa do jednego niestety z Lechem. Tutaj akurat gola dla nas walnął <coughs> bodajże Kamiński. Znaczy jest tylko samobój oczywiście, no właśnie Marcin Kamiński. Eee, następnie porażka minimalnie jeden do zera z Wisłą Kraków. No tutaj to akurat e, no trochę, trochę akurat żałuję tego meczu, no ale no mówi się trudno, trzeba z tym żyć. Następnie dwa do zera z pierwszoligowym Bełchatowem i nie mówię tu wcale o prawdziwym życiu, bo oni chyba naprawdę występują w pierwszej lidze. No właśnie, pierwsza liga, a swoją drogą udało mi się w końcu odpalić te um, no, logosy na pierwszą i drugą ligę akurat, aczkolwiek to wymagało niestety zmiany e, zmiany skórki. Dalej. Dalej, remis z Ruchem jeden do jednego, to akurat z tego co pamiętam, bo chociaż no oczywiście od razu to mówię, że, że to akurat tych sparingów to ja osobiście nie grałem, akurat tylko mój asystent, żeby to już było trochę szybciej, ale z tego co patrzyłem na, potem na mojego highlightsa, to tutaj to było na, nawet chyba na zasadzie takiej, że prowadziliśmy przez dłuższy czas, no ale no niestety tylko remis. Następnie w dupę dostajemy od trzy do jednego od Jagiellonii, tutaj gola walnął Kasjusz Piwowarczyk. Następnie wygrana na Widzewiu, znaczy jest Widzewem w sumie, a nie na Widzewiu, bo graliśmy u siebie. Po golach Joczysa i Górskiego to niestety chujową czerwoną kartkę dostał Fiołek. No ale to na szczęście tylko sparring, więc to akurat nie ma jakichś, e, jakichś mm, <coughs> większych konsekwencji. Następnie Pelikan Łowicz również dwa do jednego po golu Stachelskiego i, i tym razem Drozdowicza. Następnie jest mini takie derby sobie zagraliśmy z Ursusem i bo, no bo jako, że tutaj akurat sporo, sporo kasy dostawaliśmy nawet jak na ten, i nawet chyba więcej jak na, nawet za Legię, bo w akurat na, znaczy inaczej, na wie, więcej na Legii dostawaliśmy za kibiców tak jakby, ale no też trzeba było też i Legii coś zapłacić. Yy, no i pięć do trzech, aż po dwóch golach Joczysa, Stachelskiego jednego, jeden gol również Pietronia, Drozdowicza i tyle. No i, no i niestety, a i tutaj właśnie ten kontuzji się nabawił właśnie Radler, tutaj co ma jeszcze tam na dwa trzy miesiące. I Król, ale Król to chyba już coś jakoś, no właśnie, już tylko tyle, że zmęczony. No pewnie w tym, w tym meczu nie wiem, czy wystąpi, no bo kondycja tylko osiemdziesiąt cztery, ale to się jeszcze zobaczy. Eee, następnie ze Świtem jeden do zera po golu Fiołka, następnie znowu tutaj z Legią graliśmy i pokonaliśmy z jednej strony dobrze, a z drugiej strony niestety, no bo jako, że no ja niestety Legia akurat ten i jeden do zera, zresztą nawet zobaczę kto, kto grał w składzie Legii. O, Rzeźniczak, to akurat no już Kuciaka nie ma i sobie kupili Michała Szromnika, Matras, ty no to, to taki nawet, nawet dobry skład, no.
Dobra, czyli innymi słowy, mamy już skład na Ekstraklasę. <laughs> Ale dobra, bo coś mi się tutaj spierdoliło. Aha, i potem jeszcze Mazur Karczew trzy do zera po golu Majkowskiego, Górskiego i Stachelskiego, a także Otwock na zakończenie przygotowań do rundy tylko i wyłącznie remis. To akurat potem jeszcze specjalnie dałem dwa tygodnie odpoczynku, żeby nie było żadnych sparingów, żeby być trochę bardziej świeższym na pierwszy mecz. Ja tylko zobaczę kto... No właśnie, bo to ja akurat poprosiłem o wymianę... O wymianę... Hmm, znaczy inaczej, yy, od początku, że o, o klub patronacki dodatkowy może, bo tutaj mamy na razie Bogdankę, znaczy się Górnik Łęczna, może Legię dostanę. Ale także plany, że tutaj wymiany i że nowa nawierzchnia powinna być gotowa. A co, co ciekawe akurat, to pokazuje mi w siedzibie zarządu, że nowa nawierzchnia powinna być gotowa właśnie trzynastego czerwca dwa tysiące piętnastego, a że rozpocznie się wymiana tej nawierzchni piętnastego. Fuck logic. Zresztą, zresztą a propos tego, jakby, jak, ten, jak, jak to trochę obcyzuję to zdjęcie, znaczy powycinam, żeby tylko ten e, z prośbą do zarządu akurat zostało, akurat to wezmę nawet i może jakiś ten F M zrobię z tego. <coughs> Okej. Okay. Niestety coś mi znowu, nie wiem, ten, ale to już, ale to już na szczęście to już nie będzie aż tak, jak to było kiedyś. Mi tak podtuszało, ani nic w ten deseń. Dobra, jedziemy z meczem, bo już dawno nie grałem, a chciałbym sobie pograć. Dobra, Staniszewski niestety jeszcze kontuzja, ile on tam ma jeszcze? A, no to... Ale to i tak to tutaj zagra Cięciała i tutaj no Król. No tutaj no trochę jednak kondycja taka nie jest specjalna, więc no raczej... Dobra, no to zosta- niech zostanie Nowak, chociaż tutaj on ostatnie te parę występów to nie miał za najlepszych, a kogoś innego. O, teoretycznie Zawłocki mógłby zagrać sobie. Albo Piwowarczyk. Chociaż on, no właśnie, też bardziej na <coughs> na środek. Dobra, niech tak zostanie. Nie ma co nie ma co kombinować jakoś za specjalnie. Braciak tu jeszcze kontuzja. Niech Stachelski niech będzie na, na ławce chociaż, chociaż zobaczę jak tam dobra, fi, za Fiołka tutaj. O. I może Rupę za Stawarza na przykład.
Majkowski tutaj no średnio z tymi ostatnimi występami, to tak się zastanawiam, czy by może go jeszcze też nie wymienić. Na przykład na... Ciurzy... Nie, Ciurzyński też ma mało. O, chwila. O, to zrobimy tak. O, i tutaj kogoś zmienię, na przykład pana Ilię może? No, Ilię Kondratienko zmienię. O, i zrobimy tak. O, i to byłoby nawet, nawet, nawet. Dobra. Mm. Jeszcze tylko zapiszę to. No, e, skórka, na której teraz akurat używam, e, bo tutaj w międzyczasie jeszcze tutaj najróżniejszych próbowałem akurat i łącznie też e, z podmienianiem jakichś, jakichś tam, nie wiem, baz danych tam i tak dalej, żeby to na tamtej, na tamtej akurat było dobrze. No ale akurat, no, ile tam, wczoraj, wczoraj akurat wynalazłem tą, nazywa się, to jest też e, Alawania trzynaście, tylko tyle, że wersja nie Pro, tylko Amazing. No i na szczęście jakoś się udało i tutaj e, stadion, e, nasz stadion, boisko G K P jest normalnie pokazane. <coughs> Ok. Przechodzimy do meczu. Bez zbędnego pierdolenia. Jak to już mówię, tak w zwyczaju. Mm, no to akurat nie będzie pokazane akurat, bo jako że gramy na wyjeździe. Tu już nie wpuścił gola, Zużycki siedemdziesiąty piąty mecz i Drozdowicz dwóch goli, aby... O, no to ciekawe. Niewątpliwie. A poproszę o radę pana Zalewskiego. I bo teraz są zbyt wysokie, są już i tak wysokie, to powiem asertywnie, że mm, oczekuję wyłącznie zwycięstwa, a także żarliwie, że wierzę w umiejętności. Okej. I zaczynamy. Jeszcze poprawię mikrofon, żeby może coś mnie... Okej. I Kwiek, ale na szczęście nie, Ark- nie Arkadiusz Kwiek. To my tylko jed- jako jedyni gramy ten mecz. Aha. Nie no, nie no, bo... A, nie, bo dzisiaj są jeszcze też mecze, tylko tyle, że na późniejsze godziny. Stahelski, Górski, czy będzie już jeden do zera? Niestety słupek. Jeszcze Jagodziński, Stahelski, gol! Bartosz Stahelski i dzięki temu awansujemy na pierwsze miejsce, czyli, a no tak, bo, bo Wisła Płock grała z L K S-em, czyli L K S musiał wygrać. Jej! Dobra, pierwsze miejsce mamy. Ja pierdziu.
Dobra, tutaj, dobra, tutaj to akurat ostatnich wyników to, nie, to niech nie pokazuje, tylko niech mi pokaże na przykład ocenę albo mowę ciała może lepiej. A, statystyki to będzie chujowe. Um, mowa ciała. Nie. Dobra, nie, dobra, to niech będzie o, o Saganowskiej opinia, to może najlepiej. Jak to się... Dobra, to jak tak, to nękajcie trochę rywali. I Chrostowski łapie piłkę. Hmm, nasze oczekiwania są bardzo dokładne, okej. Chwilę, ja, ja zacznę od tego, że tak, dam tutaj chociaż na kontrolę. I e, Górski na szczęście, ale na szczęście dla nas Stahelski dobija tą piłkę. E, w idealnym miejscu znalazł się i bardzo dobrze Bartosz Stahelski zdobywa drugiego gola w tym meczu i dzięki temu prowadzimy dwa do zera na wyjeździe z Resovią. No czyli akurat Bartosz Stahelski bardzo dobrze tutaj przepracował okres przygotowawczy, a właśnie w tym momencie Śląsk Wrocław zdobył gola z Widzewem. osiemdziesiąta minuta. A no, możemy być zadowoleni. No to i Bartek Stahelski, no to widać, że bardzo dobrze przepracował a, okres przygotowawczy i że jest takim, no można powiedzieć, takim mini wygranym tego, um, tego okresu i no zobaczymy, no co, co z tego, co z tego wyjdzie. Czy zobaczymy dokładniej tak mówiąc, czy z tej mąki będzie chleb. Cięciała do Chrostowskiego, ale nic nie będzie z tej akcji. Jezu, jak tu widzę, dał, dał się chujowo zrobić. Chociaż faktem nie wiem, czy spalonego nie było, no ale dobra. Nie zajmujmy się na razie meczem. Oczywiście, jeżeli tak, tak na marginesie, tak by the way, jeżeli ktoś chce, to oczywiście zapraszam na, nie wiem, na, na zaprosić, zaprosić mnie na Steama albo polubić fanpage. Ja tam akurat bardzo chętnie na przykład porozmawiam z wami co, co do moich przemyśleń na przykład na temat piłki nożnej czy generalnie jakichś tam rozgrywek właśnie, czy to polskich, czy zagranicznych. Zresztą akurat pod tym, pod tym względem mam taką, a mam taką akurat, no można powiedzieć, czy to nadzieję, czy e, taki zamiar właśnie, żeby pod tym względem też, e, moment, i trzy, Jagodziński, e, żeby pod tym względem właśnie trochę uaktywnić e, fanpage właśnie, żeby to nie było tylko i wyłącznie, że to, co się dzieje na, na tym, ale że takie moje właśnie przemyślenia, że co do tym, że jest, czy jest, nie wiem, jak tam przewidujecie, jak tam, jak tam będzie kolejka, co sądzicie o, co sądzicie o tej akcji, czy tam bramce i tak dalej, więc jakby co, to serdecznie zapraszam na fanpage, link do niego znajdziecie na pewno, na pewno pod, w opisie tego filmiku. Dobra, przejdźmy już do meczu. Ogrodnik i I chyba niepotrzebnie przestałem mówić. Albo właśnie przez to, że mówiłem, to piłkarze się zdekoncentrowali i przez co mamy bramkę dla Resovii, ale na szczęście i tak już jest osiemdziesiąta, no dobra, dziewięćdziesiąta minuta, już trochę późno na zmianę, no ale to chociaż chociaż wezmę i tak na zyskanie czasu. Stawarz wejdzie, wejdzie Majkowski i za Pietronia wejdzie Matić. Kurczę, szkoda, szkoda, bo jakoś tak mimo wszystko, no przy samym akurat szacunku, ale wolałby, wolałbym jednak, żeby Widzew tutaj wygrał. Tak z punktu widzenia kibica Legii. No ale no to wiadomo, że i tak, i tak najważniejsze, żeby, żeby Legia wygrała w Kielcach. Tak oczywiście mówię, no z mojego punktu widzenia. Chociaż wiadomo, że, że kibice Lecha by woli, woleli, żeby Korona wygrała ten mecz. I czy to już będzie koniec meczu? To już pewnie ostatnia akcja. Ogrodnik. I tak jest, koniec meczu. G K P Targówek pokonuje Resovię trzy do jednego po bardzo dobrym meczu Bartka Stahelskiego. Więc w bardzo dobrych nastrojach startujemy z ligą i mam nadzieję, że tak to właśnie, e, tak to właśnie się zakończy. Z cyklu, cyklu zakończymy na takim miejscu właśnie, na jakim jesteśmy teraz. No, od biedy już, jakbyśmy byli na, na tym miejscu, na którym byliśmy jeszcze przed tym meczem, to też bym się nie obraził, aczkolwiek to, jak na którym jesteśmy teraz, no wolałbym oczywiście, wiadomo, bardziej. Dobra. Mm. Zobaczmy, zdecydowała lepsza skuteczność, Stahelski w świetnej formie. Konferencja prasowa to już zrobię po, po nagraniu. I G K P Targówek nadal bez porażki. Dobra, e, przejdźmy do tutaj i najbliższy meczyk sobie może zagramy jakoś, tak żeby nie było, że tylko trzy mecze w rundzie i tyle. Może zagrajmy jakoś, może gdzieś tutaj Wigrę albo Motor. Albo Sandecja. No któryś z tych trzech jakoś, może akurat tak wypośrodkuję i Motor niech będzie. Chociaż potem pewnie i tak zagram, potem ostatnio na siatkę. No nie wiem, coś, coś pokombinujemy. Dobrze, także ja za ten odcinek wam bardzo dziękuję. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie go ocenić i zostawić łapki, najlepiej w górę. I do usłyszenia w następnym odcinku Zagrajmy w Football Managera dwa tysiące trzynaście. Do usłyszenia, cześć!